Dlaczego mieliby czynić z tej nauki tajemnicę? Ponieważ społeczeństwo zwraca się ku prześladowaniu wszystkiego, czego nie rozumie. Nazywają to złem lub nieboskością, ale sam Bóg chce, abyśmy wykorzystali to dla naszego dobra. Nauka, którą zamierzam się z wami podzielić, mogłaby z łatwością natychmiast zmienić waszą rzeczywistość, a niektórzy ludzie wykorzystają ją do manipulowania innymi. Możesz wykorzystać ją dla swojego dobra lub pozwolić innym wykorzystać ją przeciwko tobie. I tutaj przedstawiam zaginiony projekt Bending Reality. Co łączy ważne nazwiska w historii ludzkości, takie jak Platon, Nikola Tesla, Thomas Edison, Leonardo da Vinci i Isaac Newton? Wszyscy byli wielkimi wyznawcami mistycyzmu i bardzo zafascynowani ideą, że wszyscy jesteśmy połączeni z uniwersalnym umysłem, który rządzi wszystkim we wszechświecie. Ci pionierzy ludzkiej wiedzy rozumieli coś, czego większość ludzi nie potrafi pojąć. Rzeczywistość nie jest stałą konstrukcją, ale podatną na zmiany energią, którą można kształtować mocą świadomości. Ta nauka wykracza poza tradycyjne naukowe rozumienie, dotykając samej tkanki istnienia. Ewangelia Tomasza, werset 106, stwierdza, że gdy uczynisz z dwóch jedno, staniesz się synem człowieczym, a gdy powiesz góra, odsuń się, ona się odsunie. Mówi, że gdy uczynisz myśli, wiarę i emocje jedną rzeczą, możesz przenosić góry, łącząc myśli, wiarę i emocje. Sprawia, że stajesz się siłą natury i daje ci niezmierzoną moc manifestowania czegokolwiek. Uniwersalny umysł nie jest metaforycznym pojęciem. To żywa, oddychająca sieć świadomości, która łączy każdą istotę we wszechświecie. Pomyśl o tym jako o własnej wersji internetu wszechświata. Tak jak twoje urządzenia są połączone, tak samo wszystkie istoty są połączone poprzez niewidzialną sieć wspólnej świadomości. Każda myśl i intencja, jaką kiedykolwiek miałeś, przyczynia się do tej ogromnej, żywej sieci. To połączenie oznacza, że nigdy nie jesteś naprawdę odizolowany. Twój umysł jest zawsze podłączony do nieograniczonych możliwości kosmosu. Kiedy nauczysz się dostrajać się do nich, do tej uniwersalnej częstotliwości, stajesz się czymś więcej niż tylko jednostką. Stajesz się współtwórcą rzeczywistości. Większość ludzi żyje całe życie, wierząc, że są ofiarami okoliczności, uwięzionymi w z góry określonej ścieżce bez rzeczywistej zdolności do zmiany swojego przeznaczenia. Ale co jeśli powiem ci, że to największa iluzja, jaka kiedykolwiek powstała? Prawda jest taka, że masz w sobie moc, aby przepisać cały scenariusz swojego życia, nagiąć same prawa prawdopodobieństwa i urzeczywistnić wyniki, które wydają się niemożliwe dla niewyszkolonego umysłu. Niektórzy nazwą tę wiedzę niebezpieczną.
inni odrzucą ją jako fantazję. Ale ci, którzy naprawdę zrozumieli i zastosowali te zasady, znają niezwykłą prawdę. Rzeczywistość jest o wiele bardziej elastyczna, niż nam wmówiono. Każdy wielki wynalazek, każdy rewolucyjny pomysł, każda ogromna transformacja w historii ludzkości zaczęła się od kogoś, kto odważył się spojrzeć poza ograniczenia narzucane przez społeczeństwo i główny nurt myślenia. Rozdział numer 1. Prawo wizualizacji. Prawo wizualizacji jest uniwersalną prawdą. To, co mocno trzymasz w umyśle, przesiąknięte wiarą i emocjami, staje się rzeczywistością, której doświadczasz. Twoje myśli nie są ulotne ani bezsilne. Są nasionami, z których wyrasta twoja przyszłość. Wyobraź sobie swój umysł jako żyzny ogród, a każdy obraz mentalny, który zasadzisz, jest nasieniem przeznaczonym do rozkwitu. Wizualizacja to akt celowego wybierania nasion do zasiania, pielęgnowania życia, którego naprawdę pragniesz, jeśli masz zdolność do wyobrażenia sobie tego lub nawet do myślenia o tym. Wszechświat ma zdolność i zasoby, aby dostarczyć ci je w pełni, ponieważ wszechświat jest jak dobrze zaopatrzona kuchnia z każdym możliwym składnikiem do twojej dyspozycji, a w każdej cząstce wszechświata jest to, co jest pożądane i tego brak. Ta perspektywa obfitości i jej braku jest środowiskiem, w którym możliwe jest skupienie, a skupienie aktywuje prawo wszechświata. Pomyśl o tym, wszystko w twoim życiu, twoje związki, kariera, dom i doświadczenia istniały kiedyś jako idea. Być może była to ulotna myśl, żywy sen lub szczere pragnienie. Skupiając się na tych pragnieniach i pozwalając sobie poczuć ich rzeczywistość, zanim fizycznie się pojawią, zaczynasz harmonizować z twórczymi siłami wszechświata. To nie jest tylko filozofia, to ta sama zasada, która leży u podstaw wszelkiego stworzenia. Każde stworzenie, każdy wynalazek, każde dzieło sztuki i każde osiągnięcie. Sztuka rozrywki zaczęła się od tego, że ktoś ją sobie wyobraził. Podobnie jak architekt szkicuje plany przed zbudowaniem budynku, tak twoje wizualizowane pragnienia są planami twojego życia. Kiedy widzisz i czujesz, że żyjesz spełnieniem swoich aspiracji, wprawiasz w ruch niewidzialne siły, łącząc ludzi, okoliczności i możliwości, aby pasowały do twojej wizji. Możesz się zastanawiać, dlaczego tak ważne jest, aby czuć, że już mam to, czego chcę? Odpowiedź jest prosta. Twoje emocje są językiem, za pomocą którego twoje pragnienia są przekazywane wszechświatowi. Myśli nadają formę twoim pragnieniom, ale uczucia ożywiają je. Wyobraź sobie, że wchodzisz do domu, o którym od dawna marzyłeś. Szczegóły domu są częścią wizji, ale radość i zadowolenie z bycia tam są paliwem, które ją urzeczywistnia.
Piękno wizualizacji tkwi w jej prostocie. Nie musisz rozumieć, w jaki sposób twoje pragnienia się spełnią. Twoim zadaniem nie jest wymyślenie jak, ale skupienie się na co i zaufanie, że wszechświat zaaranżuje resztę. Kiedy czepiasz się zmartwień lub wątpliwości, zakłócasz proces, ale kiedy ufasz i zachowujesz spokój, twoje pragnienia rozwijają się naturalnie, jak kwiat rozkwitający w swoim czasie. Rozdział numer 2. Połączenie między formą niefizyczną i fizyczną. Wszechświat w swojej istocie jest ogromnym polem energii. To, co postrzegamy jako rzeczywistość fizyczną, jest tylko małym fragmentem o wiele większej, niefizycznej egzystencji. Wszystko wokół ciebie, w tym ty sam, jest przedłużeniem tej energii źródłowej, bezgraniczną siłą twórczą, która przepływa przez wszystkie rzeczy. Wyobraź sobie wszechświat jako pulsujące, wibracyjne pole, w którym wszystko jest ze sobą połączone, symfonię energii grającą w idealnej harmonii. Nie jesteś tylko istotą fizyczną, jesteś świadomym przedłużeniem tej energii niefizycznej, współtwórcą w tym wspaniałym tańcu istnienia. Twoje pragnienia, intencje i myśli nieustannie kształtują twoją rzeczywistość. W sferze niefizycznej komunikacja nie opiera się na słowach ani formach fizycznych. Zamiast tego działa poprzez wibracje, czysty język energii, który przekracza czas i przestrzeń. To tutaj wchodzi w grę koncepcja wiru. Wir jest przestrzenią wibracyjną, w której wszystko, czego pragniesz, już istnieje. Jest w swojej najpełniejszej, najbardziej wyrównanej formie. To tak jakby w chwili, gdy za czymś tęsknisz, niefizyczna część ciebie natychmiast to tworzyła w tym wirze. Ta wibracyjna rzeczywistość czeka na twoje wyrównanie, gotowa do zamanifestowania się w świecie fizycznym, gdy dopasujesz się do jego częstotliwości. Połączenie między twoim fizycznym ja a niefizycznym jest niezniszczalne, jednak przejrzystość tego połączenia zależy od twojego stanu emocjonalnego. Emocje są twoim wewnętrznym kompasem, prowadzącym cię w kierunku wyrównania z twoją energią źródłową. Kiedy czujesz radość, miłość lub podekscytowanie, jesteś w harmonii ze swoim niefizycznym ja, pozwalając pełnej mocy wszechświata przepływać przez ciebie. Z drugiej strony uczucia strachu, wątpliwości lub frustracji sygnalizują opór, odłączenie od nieskończonych możliwości w twoim wirze. Pomyśl o swoich emocjach jako o wyrafinowanym interpretatorze wibracji. Tak jak twoje oczy tłumaczą światło na wizję, a uszy zamieniają fale dźwiękowe na słuch, twoje emocje interpretują sygnały wibracyjne ze wszechświata.
Ujawniają one zgodność między twoimi obecnymi myślami a istotą tego, kim naprawdę jesteś. Kiedy doświadczasz pozytywnych emocji, jest to wyraźny znak, że twoje myśli są zsynchronizowane z twoimi pragnieniami i twoją energią źródłową. Z drugiej strony, negatywne emocje służą jako delikatne przypomnienia, aby przekierować swoją uwagę i ponownie dostosować się do swojego prawdziwego ja. Ten system przewodnictwa emocjonalnego jest twoim najbardziej niezawodnym narzędziem do nawigacji po życiu. Pozwala ci zrozumieć nie tylko twoją obecną rzeczywistość, ale także twoje połączenie z nieskończonym umysłem wszechświata. Za każdym razem, gdy czujesz się dobrze, dostrajasz się do częstotliwości swojego wiru, dostosowując się do nieskończonej inteligencji, która orkiestruje całą egzystencję. To dostosowanie nie przynosi tylko ulotnych chwil szczęścia. Otwiera bramy dla inspiracji, kreatywności i obfitości, aby mogły wpłynąć do twojego życia. Manifestacja nie polega na wymuszaniu rezultatów, ani skrupulatnym planowaniu każdego dnia swojej podróży. Chodzi o zaufanie temu emocjonalnemu systemowi przewodnictwa i pozwolenie sobie na dobre samopoczucie. Kiedy priorytetowo traktujesz swoje emocjonalne samopoczucie, naturalnie dostosowujesz się do częstotliwości wibracji swoich pragnień. Wszechświat reaguje na to wyrównanie, organizując wydarzenia, okoliczności i okazje, które pasują do twojej oferty wibracyjnej. Ale co się dzieje, gdy napotykasz kontrast w tych momentach, gdy życie wydaje się dostarczać przeciwieństwa tego, czego pragniesz? Te doświadczenia są teraz, nie są karami ani porażkami, są bezcennymi okazjami do rozwoju. Kontrast pomaga ci wyjaśnić swoje preferencje i dopracować swoje pragnienia. Wystrzeliwując nowe rakiety wibracyjne w swój wir, każde wyzwanie, z którym się mierzysz, jest kamieniem milowym, prowadzącym cię w kierunku większej jasności i wyrównania. Kluczem jest zaakceptowanie kontrastu. Pozwól sobie poczuć pojawiające się emocje. Uznaj je i wykorzystaj jako trampolinę do zwrotu w kierunku tego, czego naprawdę chcesz. W tym procesie ponownego wyrównania leży twoja prawdziwa moc. Poprzez świadome skupienie się na myślach, które wywołują pozytywne emocje, wzmacniasz swoje połączenie z nieskończonym umysłem, zwiększając swoją zdolność do manifestowania swoich pragnień. Wyobraź sobie, że rzeźbisz swoją rzeczywistość, tak jak artysta formuje glinę. Każda myśl, każda emocja kształtuje energię wibracyjną wokół ciebie, ożywiając twoją wizję.
Wszechświat poprzez prawo przyciągania reaguje na te wibracje, przyciągając do ciebie doświadczenia i możliwości, które odpowiadają twojej częstotliwości. To nie jest bierny proces. Wymaga świadomego skupienia i świadomego wyboru, aby dostosować się do twoich pragnień. Życie ma być radosne, wielką przygodą tworzenia i eksploracji. Wszechświat nie wymaga doskonałości, po prostu prosi o twoją chęć dobrego samopoczucia i zaufanie procesowi. Porzuć opór i pozwól sobie płynąć z naturalnym rytmem wszechświata. Odblokowujesz pełny potencjał swojej twórczej mocy. Ostatecznie jesteś potężną istotą, zdolną kształtować swoją rzeczywistość poprzez świadome dopasowanie swoich myśli i emocji. Wszechświat jest twoim partnerem w tej podróży, kochającą, wspierającą siłą, która nieustannie prowadzi cię ku twojemu najwyższemu dobru. Każda emocja, którą czujesz, każda myśl, którą myślisz, jest nicią w skomplikowanej tkaninie twojego życia, splatającą historię innowacji, nieskończonych możliwości i nieograniczonej radości. Zaufaj temu połączeniu, zaufaj mądrości swoich emocji i nieskończonemu umysłowi wszechświata. Nigdy nie jesteś sam. Zawsze jesteś wspierany, zawsze kochany i zawsze zdolny do stworzenia życia, jakiego pragniesz. Przyjmij tę prawdę i obserwuj, jak wszechświat reaguje w sposób, który przekracza twoje najśmielsze marzenia. Rozdział numer 3. Jak urzeczywistnić swoje najgłębsze marzenia? Urzeczywistnianie swoich pragnień zaczyna się od zrozumienia głębokiej prawdy. Wszystko, czego chcesz, ponieważ wierzysz, że sprawi, że poczujesz się w określony sposób. Czy to więcej pieniędzy, kochający związek, czy wymarzony dom. Te materialne rzeczy nie są ostatecznym celem. To, czego naprawdę szukasz, to uczucie, które reprezentują bezpieczeństwo, miłość, wolność lub radość. Urzeczywistnianie nie polega więc na gonieniu za rzeczami. Chodzi o dostosowanie się do emocji, które one wywołują. To prowadzi nas do kluczowego uświadomienia: czysta radość mieszka w tobie. Raj nie jest odległym miejscem ani nieuchwytnym celem. To stan bycia. Chociaż może to brzmieć abstrakcyjnie, jest to jedna z najbardziej wzmacniających prawd, jakie możesz przyjąć. Kultywowanie radości nie polega na zaprzeczaniu wyzwaniom życia ani wymuszaniu szczęścia. Chodzi o dotarcie do źródła dobrego samopoczucia, które już istnieje w tobie i nauczenie się świadomego dostępu do niego bez względu na to, co dzieje się wokół ciebie.
Wyobraź sobie przez chwilę, jak czuje się czysta radość. Jest lekka, rozległa i wyzwalająca. Stan, w którym zmartwienia zanikają, a ty czujesz się w pełni żywy i spokojny. Oto niezwykła rzecz. To uczucie nie jest zależne od niczego zewnętrznego. Nie jest związane z osiągnięciem celu, zdobywaniem dóbr materialnych ani otrzymywaniem potwierdzenia. Radość to częstotliwość wibracji, na którą możesz się dostroić w dowolnym momencie i jest kluczem do odblokowania swoich pragnień. Emocje są sercem procesu manifestacji. Są twoją walutą wibracyjną, językiem, za pomocą którego komunikujesz się ze wszechświatem. Pomyśl o swoich emocjach jako o osobistym systemie przewodnim, stale ujawniającym myśli zgodne z twoimi pragnieniami, gdy czujesz się dobrze, gdy jesteś radosny, pełen nadziei lub podekscytowany, jesteś w wibracyjnej harmonii z tym, czego chcesz. To wyrównanie jest sekretem, aby pozwolić twoim pragnieniom materializować się bez wysiłku. Przyjrzyjmy się, dlaczego emocje są tak potężne. Każda myśl, którą myślisz, emituje wibrację, a ta wibracja przyciąga doświadczenia odpowiadające jej częstotliwości. Ale same myśli nie wystarczą. To emocje stojące za myślą wzmacniają jej moc. Na przykład możesz myśleć o bogactwie, ale jeśli czujesz wątpliwości lub strach przed pieniędzmi, twoja emocjonalna wibracja zaprzecza twojemu pragnieniu. Wszechświat nie reaguje na twoje słowa lub intencje, reaguje na energię, którą emitujesz poprzez swoje uczucia. Dlatego pielęgnowanie emocji zgodnych z twoimi pragnieniami jest kluczowe. Jeśli chcesz więcej miłości, skup się na tym, aby czuć się kochanym i kochać teraz. Jeśli chcesz osiągnąć większy sukces, ciesz się poczuciem pewności siebie i spełnienia w teraźniejszości. Nie musisz czekać, aż twoje pragnienia się zmaterializują, aby doświadczyć tych emocji. W rzeczywistości odczuwanie ich teraz jest tym, co przyciąga je do twojej rzeczywistości. Kluczem do dokonania tej zmiany jest praktyka. Tak jak trenujesz swoje ciało lub wyostrzasz umysł, możesz trenować swój stan emocjonalny. Kiedy celowo skupiasz się na radości, nawet na krótkie chwile, zaczynasz przeprogramowywać swoje reakcje emocjonalne. Na początku radość może wydawać się ulotna, ale dzięki konsekwencji twoje ciało i umysł zaczną rozpoznawać ją jako znajomą, a nawet naturalną. Z czasem przywoływanie radości staje się drugą naturą, nawet w sytuacjach, które kiedyś wywoływały stres lub negatywność. Pomyśl o tym jak o budowaniu mięśni emocjonalnych. Im częściej ćwiczysz odczuwanie radości, tym łatwiej jest uzyskać dostęp do tego stanu. To potężna transformacja, ponieważ uwalnia cię od polegania na zewnętrznych warunkach. Wyhodowałeś wewnętrzne sanktuarium, raj zawsze w zasięgu ręki.
Ale to dopiero początek. W miarę pogłębiania tej praktyki rozwija się coś niezwykłego. Radość, którą kultywujesz, staje się fundamentem twojego doświadczenia. Zmienia sposób, w jaki postrzegasz świat i wchodzisz z nim w interakcję. Zaczynasz przyciągać ludzi, okazje i doświadczenia, które rezonują z tym stanem wysokich wibracji. Życie staje się bardziej płynne, bardziej wyrównane, jakby wszechświat sprzysiągł się, aby wspierać twoje dobre samopoczucie. Innym istotnym aspektem manifestacji jest sztuka puszczania. Może to brzmieć sprzecznie z intuicją. Jeśli głęboko czegoś pragniesz, czy nie powinieneś trzymać się tego mocno? Ale oto sekret. Puszczenie nie oznacza poddania się. Oznacza uwolnienie się od potrzeby kontrolowania tego, jak i kiedy pragniesz. Chodzi o zaufanie procesowi. Wiedza, że wszechświat zawsze działa na twoją korzyść, nawet jeśli jeszcze nie widzisz rezultatów. Przywiązanie do pragnienia wprowadza opór, często zakorzeniony w strachu lub wątpliwościach. Te emocje tworzą niedopasowanie wibracyjne, utrzymując twoje pragnienie poza zasięgiem. Jednak puszczanie sygnalizuje wiarę. Mówi, że ufam, że moje pragnienie jest już w drodze i jestem otwarty na jego przyjęcie w idealnym czasie i w odpowiedni sposób. Wyobraź sobie, że zasadziłeś nasiono w żyznej glebie. Podlewasz je, dajesz mu światło słoneczne i ufasz, że wyrośnie. Nie wykopujesz go codziennie, aby sprawdzić jego postęp. Pozwalasz mu być, wiedząc, że natura pójdzie swoją drogą. Manifestacja działa podobnie. Kiedy już ustalisz swoją intencję i dostosujesz się emocjonalnie, twoim zadaniem jest się wycofać i pozwolić wszechświatowi wykonać swoją część. Puszczenie uwalnia cię od presji ciągłego dążenia. Przenosi twoje skupienie z tego, czego ci brakuje, na to, co już masz. Ta zmiana jest transformacyjna. Przenosi cię w stan wdzięczności i zadowolenia. A wdzięczność, jak możesz wiedzieć, jest jednym z najwyższych stanów wibracyjnych. Kiedy jesteś wdzięczny, dajesz sygnał wszechświatowi, że jesteś gotowy otrzymać jeszcze więcej błogosławieństw. Wracając do sedna idei, nie chodzi o rzeczy materialne, których chcesz, ale o uczucia, które one reprezentują. To zrozumienie może zmienić twoje podejście do życia. Zamiast czekać na zewnętrzne zmiany, które sprawią, że poczujesz się dobrze, możesz wybrać odczuwanie pożądanych emocji już teraz. To proaktywne podejście daje ci możliwość tworzenia swojej rzeczywistości od wewnątrz. Na przykład, jeśli twoim najgłębszym pragnieniem jest wolność finansowa, zapytaj siebie, jak odczuwa się wolność finansową? Spokój, radość, dreszczyk emocji, nieograniczonych możliwości? Zacznij pielęgnować te uczucia każdego dnia.
Działaj tak, jakbyś już był bogaty. Świętuj bogactwo wokół siebie, dach nad głową, jedzenie na stole lub piękno natury. Im bardziej skupiasz się na bogactwie, tym bardziej dostosowujesz się do jego częstotliwości. Jeśli szukasz kochającego związku, ucieleśniaj miłość, której pragniesz. Traktuj siebie z życzliwością i współczuciem. Otaczaj się budującymi ludźmi. Zaangażuj się w działania, które przynoszą radość. Generując miłość i więź wewnątrz siebie, przyciągasz relacje odzwierciedlające te emocje. Manifestacja nie polega na wymuszaniu rezultatów ani mikromanagementowaniu życia. Chodzi o to, aby stać się wibracyjnym dopasowaniem do swoich pragnień i pozwolić im płynąć naturalnie. Proces ten jest zarówno mistyczny, jak i praktyczny, zakorzeniony w uniwersalnych prawach, które zawsze działają, niezależnie od tego, czy jesteś ich świadomy, czy nie. Kontynuując tę podróż, pamiętaj, że twoja moc leży w teraźniejszości. Jedyny czas, aby dostosować się do swoich pragnień, to teraz. Używaj swoich emocji jako przewodnika. Jeśli czujesz się dobrze, jesteś na dobrej drodze. Jeśli nie, traktuj to jako okazję do ponownego wyrównania. Zaufaj procesowi. Puść kontrolę i zaakceptuj uczucia, których chcesz doświadczyć. Wszechświat nieustannie reaguje na twoje wibracje, gotowy dostarczać doświadczenia dopasowane do twojej energii. Kiedy dopasowujesz się emocjonalnie i uwalniasz opór, dzieją się cuda. Śmiało śnij, czuj głęboko i wierz, że wszystko, czego pragniesz, jest już w drodze. Raj zawsze był w tobie, czekając na odkrycie. Cóż, to wszystko na dziś. Dotarliśmy do końca tego filmu i szczerze mam nadzieję, że te wskazówki będą dla ciebie bardzo przydatne. Nie zapomnij, że jesteś kluczową częścią tego kanału, więc jeśli ten film pomógł ci pomyśleć lub czegoś się nauczyć, zostaw lajka i komentarz ze swoimi przemyśleniami, aby więcej osób odkryło moc mądrości. Jeśli nie wiesz, co skomentować, wpisz 1000, aby dać mi znać, że dotarłeś do końca. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, zrób to. Pamiętaj, że każdy mały krok liczy się w twojej podróży rozwoju osobistego. Idź naprzód ku zwycięstwu. Dziękuję za uwagę.